Cześć, dziś zapraszam na przepyszne piernikowe muffiny, bardzo proste do zrobienia z wykorzystaniem mąki łubinowej. Zaczynam od połączenia wszystkich składników. Ciasto jest bardzo proste. Należy tylko pamiętać o tym, żeby składniki były w temperaturze pokojowej. Miksuję do połączenia i na koniec dodaję posiekaną czekoladę. Przekładam do foremek na muffiny i piekę. U mnie czas pieczenia około trzydziestu minut. Ale obserwujemy do tak zwanego suchego patyczka. Po tym czasie pozwalam, żeby jeszcze lekko ostygły w piekarniku wyłączonym i jak sami widzicie, bardzo delikatne, puszyste. No i o tym, że pięknie pachną, już chyba nie będę mówiła. Teraz polewa czekoladowa i można podawać. Bardzo polecam. Więcej prostych keto inspiracji znajdziecie w moich e-bookach. Do następnego razu, pa pa.